Hej wszystkim, tu Juszes, witam Was w kolejnym odcinku z serii Weganizujemy. Są to filmy, w których odtwarzam tradycyjne potrawy w roślinnych wersjach i w dzisiejszym odcinku będziemy robić wegański kawior, którego następnie użyję do zrobienia sushi. Wegański kawior można zrobić na dwa sposoby. Można by wykorzystać ten proces sferyfikacji, który wykorzystywaliśmy przy okazji przepisu na rozlewające się wegańskie żółtka. To jest ten proces, gdzie alginian sodu i mleczan wapnia wchodzą w reakcję i tworzą taką powłoczkę dookoła dowolnego płynu. Ale dzisiaj będziemy robić ten kawior drugą metodą, która jest trochę łatwiejsza, trochę mniej czasopracochłonna, czyli wykorzystamy po prostu agar. Agar to taki roślinny odpowiednik żelatyny, który po podgrzaniu tak samo sprawia, że każdy płyn zamieni się w galaretkę. Więc musimy przygotować płyn, który stanie się naszym kawiorem. I przede wszystkim mi kawior kojarzy się zawsze z kolorem czerwonym i czarnym, więc zrobimy dzisiaj dwa kolory. I oczywiście musi mieć delikatnie rybny posmak. I ten rybny posmak zapewni nasz pierwszy składnik, który przygotowałam sobie wcześniej. To jest wywar, na który składają się dwie kostki warzywne i dwa płaty nori. Wszystko to ugotowałam, następnie odcedziłam przez sitko, wystudziłam i tym sposobem mamy taki właśnie rybny bulion. I też przy okazji, że mamy przepis, w którym wykorzystuję kostki warzywne, to chciałam wyjaśnić jedną rzecz, bo za każdym razem jak używam kostek warzywnych, to pojawiały się komentarze, że jakie fu, jakie to niezdrowe, na kostkach, sama chemia i tak dalej. Słuchajcie, nikt Wam nie każe kupować jakichś najbardziej syfiastych kostek warzywnych. Nie musicie kupować naprawdę tych kostek z glutaminianem sodu i samą chemią, tylko można z łatwością znaleźć w każdym większym sklepie, w sklepie ze zdrową żywnością, kostki warzywne, które składały się po prostu z suszonych warzyw i przypraw. Ja tu przykładowo mam jakąś kostkę tutaj bio, bez glutenu, bez oleju palmowego, bez drożdży, bulion warzywny, składniki sól morska, olej shea, pasta miso, suszone warzywa, przyprawy, składniki pochodzące z upraw ekologicznych, więc można zrobić taki bulion z kostki, używając po prostu zdrowszej kostki. A jeżeli ktoś z Was ma czas i chęci, to oczywiście też możecie sobie sami ugotować warzywny bulion, ale mi się nigdy nie chce tego robić. I dzięki nori to naprawdę ma taki właśnie rybny aromat i tego właśnie chcemy, bo dzięki temu nasz kawior będzie mieć bardziej autentyczny, właśnie taki rybny posmak. Więc pierwszy składnik wlewam do dwóch szklanek, gdzieś tak około 1/4 tego wywaru.
I teraz musimy popracować nad kolorem. Najpierw zabarwimy to na czarno. Dodaję jedną łyżkę sosu sojowego i drugim składnikiem dodającym kolorku będzie, słuchajcie, aktywny węgiel. To jest taki zwykły węgiel, który kupuje się w aptece na zatrucia pokarmowe, <laughs> więc dodatkowo nasz kawior będzie mieć właściwości lecznicze, czy jeżeli ktoś z Was akurat ma <laughs> rozwolnienie. Chociaż nie, spokojnie, tak naprawdę to ten, wiecie, jak zjecie kilka bubek takiego kawioru z węglem aktywnym, to nic Wam się nie stanie. I też taki węgiel nie ma żadnego wpływu na smak potrawy, doda tylko nam czarnego kolorku. Teraz będziemy farbować zawartość drugiej szklaneczki na kolor czerwony i w tym celu dodajemy łyżkę sriraczy i łyżeczkę słodkiej papryki. I ostatni, najważniejszy składnik, czyli wcześniej już wspomniany agar, dodaję do każdej szklanki po jednej łyżeczce. I wszystko mieszamy. Kolorki wyszły super i teraz właśnie, aby aktywować agar, żeby to wszystko nam zastygło, musimy go podgrzać. Wrzucamy to do jakiegoś naczynia, podgrzewamy na małej mocy i cały czas mieszamy, aż płyn się zagotuje. Mam już podgrzaną naszą masę na czerwony kawior i druga rzecz, której potrzebujemy, to szklanka z zimnym olejem. Taki olej najlepiej wstawić na noc do lodówki albo na 2-3 godziny, zanim będziecie gotować, wstawcie go do zamrażarki, bo chodzi teraz o to, że będziemy skraplać pipetką małe kropelki, które staną się naszym kawiorem i ten zimny olej po prostu sprawi, że one będą szybciej zastygały. Więc słuchajcie, zaczyna się teraz magia. Możemy tutaj trochę zamieszać, żeby nasze kuleczki poleciały na dno. I teraz musimy przecedzić nasz kawior z olejem przez sitko. No, powiem Wam, że prezentuje się to naprawdę genialnie, a wyłożone jako dekoracja na sushi to w ogóle będzie hit. Teraz powtarzamy cały proces, ale będziemy robić czarny kawior. Trzeba to robić jednak oddzielnie, bo ta masa agarowa, jak tylko przestygnie, to dosyć szybko zastyga, więc trzeba najpierw podgrzać ten czerwony kawior, zrobić go, a dopiero później podgrzać ten czarny, bo inaczej to za szybko zrobiłby się nam z tego po prostu jeden wielki glut.
O wow, słuchajcie, te czarne kuleczki wyglądają chyba jeszcze piękniej nawet. I też ta masa na czarny kawior jest chyba trochę cięższa, bo te kuleczki od razu sprawnie spływają na dno. Może to dzięki temu, że tutaj mamy węgiel w środku i to je lepiej dociąża. No, wygląda to naprawdę przepięknie. Znów sięgam po sitko i odcedzam nasz czarny kawior. Wow, ten czarny prezentuje się nawet jeszcze lepiej. Kawior jest gotowy, mam tutaj przygotowane wszystkie składniki, żeby zrobić sushi. Mam tutaj oczywiście ryż, ryż podstawa sushi. I ja użyłam ryżu do sushi Sonko, który przygotowałam po prostu zgodnie z instrukcją na opakowaniu. Składniki, których dzisiaj użyję, to mango, awokado, smażone tofu i ogórek. Mam tutaj też kiełki, tu jest wegański serek i jest sos, na który składają się wasabi i wegański majonez. I mam tutaj też awokado pokrojone w takie plasterki, bo będę robić rolkę owijaną awokado. No i oczywiście mamy nasz wegański kawior. I oczywiście są też arkusze nori. I mam tutaj ciepłą wodę, w której będę mogła sobie moczyć ręce. I mam tutaj ciepłą wodę w szklance, żeby móc sobie w niej moczyć nóż. Nie będę Wam pokazywać całego tego robienia sushi, każdej jednej rolki. Pomyślałam, że pokażę Wam, jak zrobić jedną najtrudniejszą moim zdaniem rolkę, czyli uromaki owinięte awokado. Uromaki to jest to sushi, które ma ryż na wierzchu. Więc zaczynamy. Bierzemy kawałek nori, wykładam porcję ryżu. Teraz moczę rączki i rozprowadzam ryż po płacie nori. I teraz przekładamy nasze nori do góry nogami, tak żeby ryż był na spodzie. W miejscu gdzieś tak 1/3 szerokości tego płata robię ścieżkę z wegańskiego serka. Teraz wykładam kiełki, smażone tofu, mango, ogórek. Zawijam rolkę, dociskając wszystkie składniki i gotowe. Odkładam teraz tą rolkę tutaj sobie na bok, a na matę wykładam folię z plasterkami awokado. I teraz na to awokado wykładam rolkę i zawijamy ją jeszcze raz Z awokado. Wszystko dokładnie dociskamy, żeby awokado się dobrze przykleiło do rolki. I gotowe. Mamy naszą pierwszą piękną rolkę owianą awokado. Żeby mieć pewność, że nasze kawałki sushi będą równe, najpierw przekrajam rolkę na pół, i jeszcze raz na pół i jeszcze raz każdy kawałek na pół. Ok, resztę rolek zrobię szybciutko poza kamerą i będziemy dekorować nasze gotowe sushi kawiorem. I jest ze mną już Paweł.
Cześć wszystkim.
Jest gotowe sushi. Będziemy spożywać.
Sushi z wegańskim kawiorem.
Jest. A nie sądzisz, że wygląda przepięknie?
No, wygląda przepięknie.
Ja powiem nieskromnie, że no wyszło mi.
Tak.
No, wygląda jak jakieś małe zabaweczki. Nie sądzisz?
Wygląda jak z plastiku.
Tak, każdy kawałeczek wyszedł tak słodko, że aż wygląda, jakby nie był prawdziwy. Który kawałek Cię kusi jako pierwszy? W sumie składniki wszystkie mają podobne, tylko ten ma więcej awokado.
Awokado.
Okej.
Jak byłem małym chłopcem, to bałem się, że jak zjem kawior, to wypłyną mi pępkiem małe rybki. To co, smacznego.
Smacznego, oby nie wypłynęły nam małe rybki z pępka. Polałam się. Pycha. Jakby oceniam całokształt, że ogólnie pycha sushi.
No, smakowało 10 na 10. Uważam, że ten kawior to jest najbardziej niesamowita rzecz, jaką zrobiłaś. A co ty na to, żebyśmy
A złapiesz tak bubka kawiorów?
Właśnie chciałem zaproponować taką zabawę, że kto pierwszy złapie w pałyczki bubkę kawioru.
Pierwsza.
Drugi.
<laughs> Okej, to próbujemy bubka samego.
Rozpuszcza się w ustach, jak w tym bubble tea. Tylko że z posmakiem ryby.
Trochę tak. Tak, smakuje trochę jak nori i trochę jak sriracha, co ma sens, bo to dwa główne <laughs> składniki.
Tak. A czy wiesz, że patyczki są najpopularniejszym sztućcem na świecie? Słyszałaś o tym?
Pałeczki.
Pałeczki, jak powiedziałem?
Patyczki.
Patyczki są najpopularniejszym sztućcem na świecie. Wyobrażasz sobie? Je patyczkami 2 miliardy ludzi.
Ciekawe. Czarny kawior jest, słuchaj, z dodatkiem sosu sojowego i węgla.
Jakby się okazało, że te składniki, coś z nich jest dla żołądka takie wrażliwe, to ten węgiel w kawiorze nas tutaj zbalansuje. Dobry, na maksa. Wiesz co, trochę mi się zlewa smak sushi z tym smakiem kawioru.
No raczej, to dawaj, dawaj bubka.
No raczej. Ale wiesz co, mimo wszystko doznania estetyczne są po prostu 100 na 10, nie?
No, dziękuję. Bardzo się starałam. To łapiemy jednego bubka.
Mhm.
I jak smakuje taki bubek? Smakuje szok, zdziwienie. Jak sos sojowy. Jak galaretka o smaku sosu sojowego.
Wiesz co, biorąc pod uwagę te wszystkie sushi wegańskie, które kiedykolwiek jedliśmy, uważam, że i smakowo, i estetycznie są to najpiękniejsze i najlepsze sushi, jakie jedliśmy.
Dziękuję. Tu wegańskie sushi czasem bywa trochę takie niedopracowane, że właśnie trochę jest mało smaków.
Mhm.
Ja lubię, jak wszystko jest dobrze doprawione, zamarynowane. Tutaj to tofu jest wcześniej zamarynowane, usmażone. Super mi smakuje, super patent właśnie na sos do sushi, że taki wegański majonez z wasabi, on super podbija smak. Do tego ten kawior ze srirachą. No po prostu taka party in my mouth. Impreza w mojej buzi.
Okej. Dobrze przetłumaczyłaś od razu. Wiesz co, tak sobie podjadłem i mam takie poczucie, że mam teraz więcej ikry w sobie.
Okej, podsumowując, myślę, że weganizowanie kawioru można jak najbardziej uznać za udane. Wygląda naprawdę 10 na 10, smakuje też super. Może nie smakuje, wiecie, identycznie jak prawdziwy kawior. Ma jakąś tam nutę podobieństwa, ale te smaki, sos sojowy, sriracha, one super pasują do sushi, bardzo fajnie się to komponuje. Było to przepyszne. Znaczy jest to przepyszne.
Tą nutą podobieństwa jest ten lekki posmak mułu dzięki nori.
Dokładnie, tak. Nori jako rybi muł nigdy nie zawodzi.
Tak.
Jeśli ten film się Wam podobał, zostawcie koniecznie łapkę w górę. Jeśli jeszcze tego nie robicie, to zostawcie suba. Zapraszam Was też do mnie na Insta, na TikToka. Zapraszamy na kanał do Pawła. I dzięki bardzo za oglądanie. Do zobaczenia w następnym odcinku. Pa!
Pa!